Cześć, tu Justyna, dziś o tym, jakie książki przeczytałam w lipcu i sierpniu. Jak wiecie, albo i nie, jakiś czas temu podjęłam się wyzwania, że będę czytać przynajmniej 20 stron książki dziennie i zaczęłam właśnie od lipca, dlatego też mam trochę książek, które udało mi się przeczytać. I myślę, że bez zbędnego przedłużania po prostu zacznę. I pierwsza książka, jaką przeczytałam w lipcu, była to książka Pacjentka. Jest to książka, którą kupiłam już jakiś czas temu, nie pamiętam nawet z czyjego polecenia, bo przez pewien czas leżała sobie u mnie na półce, aż w końcu się doczekała i ja się wtedy nie mogłam doczekać, żeby dowiedzieć się, co było dalej, ponieważ ta książka naprawdę bardzo mnie wciągnęła. Bardzo dobrze mi się ją czytało, ponieważ miała takie krótkie podrozdziały i było mi ją ciężko odłożyć. Myślę, że ta książka wciągnęła mnie dlatego, że z jednej strony opowiada historię Alicji, która jest takim ciekawym z punktu psychologicznego widzenia przypadkiem, ponieważ ona została oskarżona o zabicie swojego męża i po tym wszystkim przestała mówić, więc tak naprawdę tylko ona wie, co się wydarzyło danej nocy. Jest to też opowieść o psychoterapeucie Theo, który tak naprawdę porzucił swoje dotychczasowe miejsce pracy właśnie ze względu na to, żeby móc pracować z tą pacjentką Alicją. Bardzo chciał rozwikłać tą zagadkę, dlaczego ona przestała mówić i bardzo chciał nakłonić ją do tego, żeby zaczęła mówić z powrotem. I mi naprawdę te elementy psychologii się tutaj bardzo podobały, ale uważam, że książka może podobać się szerszemu gronu, bo tak naprawdę nie trzeba się znać, żeby móc, że tak powiem, tą książkę zrozumieć. I choć mi osobiście udało się, że tak powiem, rozwikłać tą zagadkę nieco wcześniej niż zostało to powiedziane wprost, to uważam, że tę książkę warto przeczytać, dlatego ją po prostu polecam. Kolejną książką, jaką udało mi się przeczytać w lipcu, była Psychoterapeutka. Jest to książka, która również bardzo mnie wciągnęła, ale zaczęłam ją czytać, ponieważ tak jak tutaj na końcu jest napisane, wciągnęła Cię pacjentka, musisz przeczytać psychoterapeutkę. I powiem szczerze, że ten opis po prostu tak mnie zachęcił, że zdecydowałam się ją przeczytać. No i tak, książkę czytało mi się troszkę wolniej niż w tą poprzednią, ponieważ tutaj rozdziały były już dość rozbudowane, dodatkowo było sporo różnego rodzaju opisów ludzi, miejsc i tak dalej, ale nie mam tej książce tego za złe, ponieważ Wynikało to z tego, że Sara, główna bohaterka, jest właśnie takim typem człowieka, który dużo widzi, dużo analizuje, która po prostu tak ma, ale trochę przez swoje cechy charakteru, a trochę przez zawód, jaki wykonuje, czyli właśnie z powodu tego, że Sara jest psychoterapeutką i przyjmuje swoich klientów w domu, który odziedziczyli razem z mężem i próbują go wyremontować. I cała historia rozpoczyna się jednego dnia, kiedy jej mąż postanawia jechać ze swoimi przyjaciółmi do takiego domku w lesie. No i po pewnym czasie Sara otrzymuje telefon od przyjaciół męża, że jej mąż tam nie dotarł. Historia w tej książce biegnie czasami naprawdę bardzo szybko i dynamicznie, mimo że właśnie momentami jest przerywana tymi przydługimi jak dla mnie opisami. Natomiast chętnie się chciałam dowiedzieć, co się tak naprawdę wydarzyło i szczerze mówiąc w pewnym momencie miałam takie: nie, przecież to nie może być tak, naprawdę, naprawdę polecieliby tak sztampowo, to nie może być to. No i na szczęście okazało się, że to nie było to. I zakończenie było trochę inne niż się spodziewałam. Muszę przyznać, że domyśliłam się, natomiast no, można by powiedzieć, że tak naprawdę w ostatnim momencie przed tym, jak zostało to napisane. Dlatego też również uważam, że tą książkę warto przeczytać, zwłaszcza jeżeli lubi się tego typu książki, które muszą rozwikłać jakąś zagadkę. Na koniec lipca zaczęłam czytać książkę Katarzyny Bondy Pochłaniacz, część pierwsza. I właśnie to mnie zgubiło, ponieważ nie zauważyłam, że jest też część druga, którą musiałam dopiero później sobie zamówić, więc miałam małą przerwę, ale w tej przerwie przeczytałam właśnie książkę 5 języków miłości, o której za chwilę. No ja nie lubię tak przerywać książek. Jeżeli zaczynam czytać jakąś książkę, to lubię ją po prostu skończyć. Ale do rzeczy. Już mówię, o czym ta książka, a właściwie te książki dwie, które stanowią jedną, opowiada. I powiem tak, było to moje pierwsze zetknięcie z twórczością pani Katarzyny Bondy, która jest okrzyknięta mistrzynią polskich kryminałów, a ja mam nieco mieszane uczucia odnośnie tej książki. I z jednej strony jest to książka z wieloma wątkami, w której główną bohaterką jest Sasza Załuska, będąca psycholożką, która jest również profilerką, czyli pomaga ustalić profil na przykład sprawcy jakiejś zbrodni. No i ta Sasza ma też swoją przeszłość, swoją historię, zmaga się z chorobą alkoholową, więc, że tak powiem, no jest to osoba z pewnym zapleczem, bagażem, tak jakby to nazwać. Spotykamy Saszę, kiedy po 7 latach pracy w Instytucie Psychologii Śledczej w Huddersfield postanawia wrócić do Polski i od razu właściwie po przybyciu do Polski dostaje nowe prywatne zlecenie, które ma polegać na tym, żeby ustalić, jaki jest profil osoby, która, że tak powiem, prawdopodobnie dokona zbrodni i zabójstwa, ale Sasza ma pewien problem, ponieważ zazwyczaj zaczyna pracować, kiedy ofiara już jest. Tutaj tej ofiary jeszcze nie ma, ale to się w książce zmienia i ta ofiara się przytrafia, <laughs> znajduje. No i Sasza stara się rozwikłać tą zagadkę, mimo że tak naprawdę kluczowym dowodem jest zapach sprawcy, ale ma tutaj też do czynienia pewna piosenka sprzed 20 lat, ponieważ książka, no właśnie, i to jest trochę zagmatwane, ponieważ książka na początku pokazuje coś z 2013, później z 92, później znowu wraca do 2013. No a właśnie, jest też ta druga strona. Mam wrażenie, że czasami te wątki niektóre były zupełnie niepotrzebne, były tak jakby zapychaczem tej książki, nie wnosiły nic do tej książki. Przez te poboczne wątki akcja też czasami bardzo zwalniała i naprawdę czasami było mi ciężko przebrnąć przez kolejne kartki, dopóki znowu nie zaczęło się coś dziać. Ja swojego podejrzanego miałam już tak naprawdę od samego początku książki, ale to, czy mi się udało tą zagadkę rozwikłać, czy nie, szczerze mówiąc, w pewnym momencie czytania tej książki nie byłam pewna, co czytam, więc nie byłam do końca pewna, czy rozumuję dobrze. Natomiast jeżeli ktoś tutaj jest fanem Katarzyny Bondy, to myślę, że jeżeli ta książka nie odbiega od jej pozostałych, to będziecie zadowoleni. Dla wszystkich innych mam wrażenie, że trzeba się czasami uzbroić w cierpliwość. Natomiast powiem tak, cieszę się, że udało mi się dobrnąć do końca, cieszę się, że przeczytałam. Nie chciałabym się zrażać do twórczości pani Katarzyny przy tym pierwszym spotkaniu. Może jeszcze kiedyś sięgnę po coś od tej autorki. Na razie sobie po prostu od niej odpocznę. W sierpniu udało mi się przeczytać książkę 5 języków miłości napisaną przez Gary'ego Chapmana, którą czytało mi się naprawdę bardzo fajnie, mimo że to poradnik, za którym ja osobiście nie przepadam, ale książka była napisana w ciekawy sposób. Autor zawierał też takie jakby fragmenty swoich rozmów z klientami, dlatego też myślę, że to mogło sprawić, że tą książkę mi się po prostu czytało dobrze.
Więcej o tej książce i o tej całej teorii napełniania zbiorników miłości mówiłam właśnie w sierpniowym filmiku o tytule, o ile dobrze pamiętam, 5 języków miłości, więc jeżeli chcecie się dowiedzieć o całej tej teorii, to zapraszam serdecznie do tego filmiku. Tutaj dodam tylko, że moim zdaniem nie warto jest się zarażać tą okładką, <laughs> bo moim zdaniem jest ona trochę jak z taniego romansidła, a romansidło to to nie jest. Natomiast jeżeli ktoś chce wyciągnąć z tej książki jakieś takie może przemyślenia, może takie trochę porady odnośnie budowania relacji, pielęgnowania relacji, to myślę, że jak najbardziej jest to książka, którą warto przeczytać. No i książka, którą zaczęłam czytać dosłownie pod koniec sierpnia, to książka pani Mary Higgins Clark o nazwie Całkiem sama. I jest to książka, którą czytało mi się naprawdę dobrze, w odróżnieniu do poprzedniczki leciałam, leciałam z tymi rozdzialikami, które były krótkie, nie było tutaj zbędnych takich przydługich opisów. Książka była moim zdaniem bardzo fajnie prowadzona, akcja się tutaj po prostu działa, byliśmy w środku tej akcji. Każdy rozdziałik, że tak powiem, przybliżał nas do celu. A książka opowiada w ogóle o Celi, takiej młodej gemmolożce, czyli takiej znawczyni kamieni szlachetnych i biżuterii, która wyrusza w podróż jachtem, ponieważ została zaproszona jako prelegentka i wygłasza tam swoje wykłady właśnie o tych kamieniach szlachetnych. Jest to dla niej też taka trochę ucieczka przed skandalem, jaki wywołał jej były narzeczony, którego zamknięto za malwersację i próbuje ją teraz trochę wrobić. Ale ogólnie w książce trzeba rozwikłać zagadkę tego, kto zabił taką starszą panią Lady M, która była posiadaczką drogocennego naszyjnika, który kiedyś należał do Kleopatry. Natomiast powiem szczerze, że no mój typ się nie sprawdził, nie udało mi się, <laughs> więc tym bardziej zachęcam, bo jestem ciekawa, czy tylko ja nie potrafiłam odgadnąć, kto zabił, czy może takich osób będzie więcej. No tak jak mówię, ja poległam, ale może Wam się uda rozwikłać tą zagadkę, więc jak najbardziej polecam. Ok, i to już były wszystkie książki, które udało mi się przeczytać przez te 2 miesiące. Muszę przyznać, że jestem z siebie całkiem dumna, jest tego trochę. Więc tak, jeśli podobał Ci się taki filmik, zostaw dla mnie łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, możesz też zerknąć na inne filmiki. Do następnego, pa!